Panie Jezu, dziękuję Ci za nowy, budzący się dzień, za odpoczynek tej nocy, że się obudziłam zdrowa <clears throat> i że się w ogóle obudziłam na ten nowy dzień, jaki Ty mi dałeś. Ojcze, proszę Cię o Twoje błogosławieństwo tego dnia. Błogosław wszystkie sprawy dzisiejszego dnia. Błogosław, Ojcze, wszystkie nasze kroki, wszystkie nasze myśli. Błogosław słowo, które będziemy czytać, aby było dla nas zrozumiałe, aby było, aby było dla nas odpowiednie. Błogosław, Ojcze, ten dzień, Twój święty dzień, dzień odpoczynku, jaki nam dałeś, abyśmy tego dnia przypomnieli sobie, że Ty jesteś naszym Bogiem. Abyśmy przypomnieli sobie, jak Ty stworzyłeś świat. Abyśmy podziękowali Tobie za to, uwielbili Ciebie. Abyśmy tego dnia zastanowili się nad Twoim dziełem, Panie, nad Twoim całym dziełem. I abyśmy tak pracowali przez cały tydzień, jak Ty, Panie, świat ten uczyniłeś. Abyśmy przynosili wielkie owoce. Błogosław, Panie, dzisiejszy dzień odpoczynku Twoim świętym duchem i wypełnij jego, i wypełnij ten dzień Twoim duchem. Wypełnij nas swoim duchem i swoją Bożą miłością. Prowadź nas, Ojcze, do źródeł wody żywej.
Niech tego dnia przez, ciały, przez cały dzień działa Twoja moc. Błogosław, Ojcze, nasze rodziny, nasze dzieci. Obdarz je mądrością. Błogosław naszych sąsiadów i ich rodziny z dziećmi. Błogosław to miasto, rządzących w tym mieście. Błogosław ten kraj. Błogosław, Ojcze, Polskę i rządzącą i rządzących nią ludzi. Błogosław, Ojcze, tych wszystkich ludzi, jakim Ty dałeś władzę i obdarz ich mądrością, aby dokonywali błogosławionych decyzji. Otocz opieką nasz kraj, Panie, aby nie popadł w ręce niepowołane. Proszę Cię, Ojcze, o prowadzenie nas przez to życie, tak abyśmy doszli do życia wiecznego. Proszę Cię również za, za wszystkie osoby żyjące, które do Ciebie wołają, Ojcze, które Ciebie uwielbiają, które Ciebie, które Ciebie bardzo dzisiaj potrzebują. Wszystkie osoby, które są chore i znajdują się w niebezpieczeństwie. Wszystkie osoby, które, które Ciebie może jeszcze szukają. Za wszystkie potrzebujące osoby, Panie. A któż Ciebie nie potrzebuje? I za te, i za te może najbardziej potrzebujące, które dzisiaj oddają swoje życie w różnych sytuacjach, jakich stawia nas to życie.
Proszę Cię, Ojcze, również za, za moich wrogów, za moich nieprzyjaciół, za nieprzyjaciół naszego kraju, abyś ich błogosławił, abyś otworzył ich umysły, ich serca na Twoją miłość. Ojcze, błogosław wszystko, czym nas obdarzyłeś, wszystkie nasze zmysły, nasze myśli, nasze, naszą mowę, nasze uczynki, nasze kroki, nasze rozumowanie. Oddajemy się, Ojcze, w Twoje prowadzenie, w Twoją łaskę i w Twoje działanie. Niech Duch Święty nas prowadzi. Niech Twój Duch Święty przez nas przemawia, otwiera nasz umysł, abyśmy patrzyli i widzieli, abyśmy, abyśmy słyszeli to, co mamy usłyszeć i tak, jak mamy usłyszeć, aby nasza mowa tak było tak, a nie było nie, aby nie było w nas przewrotności. Ojcze, bądź błogosławiony i uwielbiony za ten cudowny świat, jakim nas obdarowałeś, jaki stworzyłeś, za to, że możemy oglądać Twoje dzieła, Twoją wielkość w Twoich dziełach. Ojcze, przytul nas. Wszystkie Twoje dzieci, które Ciebie potrzebują, przytul nas, proszę, do swego serca i zostań z nami w każdym momencie naszego życia tu na ziemi jeszcze i zaprowadź nas, zaprowadź nas do nieba, kiedy przyjdzie na to czas, abyśmy tam z Tobą byli i ucztowali.
Błogosław, Ojcze, i wypełnij ten dzień, nasze życie Twoim Duchem Świętym. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. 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 Amen.